Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś omówimy sobie kolejny banknot z serii Miasta Polskie. Wzór tego banknotu. Seria ta nie została wprowadzona do obiegu. Tym razem jest to 50 zł. Na banknocie na awersie mamy wizerunek ratuszu we Wrocławiu. Nadruk ukośny czerwony wzór. Seria A, numeracja zerowa, kolor czerwony. Podpisy na banknocie: prezes NBP Władysław Baka, główny skarbnik Jerzy Lasocki. Data emisji 1 marca 1990, numer własny wzoru 109. Zabezpieczenie w postaci paska po lewej stronie i w polu niezadrukowanym orzeł piastowski jako znak wodny. Na rewersie mamy ukośny czerwony nadruk specimen oraz rysunek XVI-wiecznej pieczęci władz miejskich Wrocławia. Banknot zaprojektował Waldemar Andrzejewski, a pan Czesław Miłczak w swoim cenniku wycenia ten wzór na 130 zł. Ode mnie to tyle, dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.